Cukier z trzciny cukrowej, to on spowodował, że naszych przodków sprowadzono, by plantacje uprawiali, lecz przy tym się nie buntowali, bo byli niewolnikami, a więc mówiącymi narzędziami. Za wszelki opór chłosta im groziła, która niekiedy utratą życia się kończyła. Takie było ich życie na tej wyspie. Słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło, słodkie przekleństwo tak wielu zabiło, słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło, słodkie przekleństwo tak wielu zabiło. Żądza zysku ze strony człowieka białego, swoje zyski zapatrzonego, tylko one leżą mu na sercu, a nie los powierzonych niewolników, których on jak bydło traktuje, bije, gwałci i wykorzystuje, próbuje wyciągnąć jak najwięcej ze swojej własności, za którą niewolników uważa. Czy tak postępuje chrześcijanin prawy? Bo podobno jesteśmy jego braćmi w wierze. Ja w jego intencje w ogóle nie wierzę. Słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło, słodkie przekleństwo tak wielu zabiło, słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło, słodkie przekleństwo tak wielu zabiło. Sprawdzi, sprowadzili nas tu, byśmy plantacje uprawiali, bo sami nie mogli się męczyć w takim klimacie. To po co w ogóle je zakładali? Chyba tylko dla naszego nieszczęścia, za co nas tak Jah ukarał, że zesłał nas na drugi oceanu brzeg. Chyba po to, byśmy za sprawą białych jego nauczanie poznali, a nie w pogaństwie ciągle trwali, bo jaki był inny sens tej niewoli? Pan w ten sposób nas doświadczył, słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło, słodkie przekleństwo tak wielu zabiło, słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło, słodkie przekleństwo tak wielu zabiło. Tymczasem biali w bogactwo obrastają i czarnym ludem wciąż pogardzają, lecz i to się kiedyś zakończy, gdy się przeciwko nim zbuntujemy. W końcu ze swojej niewoli wyjdziemy, Jah nie pozwoli na niewolę swojego ludu ze strony babilońskiego nierządu. Zapanuje równość wszystkich czarnych ludzi. Nie będą już żyli panowie i słudzy. Słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło. Słodkie przekleństwo tak wielu zabiło. Słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło. Słodkie przekleństwo tak wielu zabiło. Dlaczego oni tylko równość białym chcą dać? Czy my nie jesteśmy Francji obywatelami? Chcemy też mieć udział we władzy. Dlaczego kolor skóry innymi nas czyni i odbiera nam ludzką godność, którą nabyliśmy w chwili urodzenia? Jak mówią filozofowie oświecenia, a może ta godność jest tylko dla białych, a nie dla czarnych kolonialnych małp? Słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło, słodkie przekleństwo tak wielu zabiło, słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło, słodkie przekleństwo tak wielu zabiło. Niepodległość naszej ojczyzny to jedyne rozwiązanie, gdyż Francja nas nie chce. Dalej mamy być tylko niewolnikami, mówiącymi zwierzętami. Trzeba się przeciw temu buntować i pokazać metropolii, że potrafimy być naprawdę wolni, gdyż to nam przewodzi Jah, gdyż jego dziećmi jesteśmy walczącymi z białym Babilonem, który się nie spotka z najwyższego tronem. Słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło, słodkie przekleństwo tak wielu zabiło. Ludzie czarni, tylko my wypełniamy w pełni boskie nakazy. Nie panuje nad nami żądza zysku, ludzi innych wyzysku, dlatego pobłogosławił nam Jah i wygnamy białych z naszej ojczyzny. Sami będziemy stanowić o jej losie, gdyż takie jest nasze przeznaczenie, by pokazać czarnym, że możliwe jest wyzwolenie z okowów niewolniczego jarzma. To jest sprawa arcyważna, słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło, słodkie przekleństwo tak wielu zabiło, słodkie przekleństwo nas tu sprowadziło, słodkie przekleństwo tak wielu zabiło.